E, Witajcie, znajdujemy się w niesamowitym miejscu. To właśnie tutaj przeszłość mojej firmy łączy się z przyszłością. E, na, znajdujemy się w budynku byłego dworca P K P na Skolwinie. To właśnie tutaj za jakiś czas, właśnie w tym miejscu powstanie hala produkcyjna, gdzie będziemy kontynuować nasze tradycje wędliniarskie przeniesione z Akademii Rolniczej przy ulicy Kazimierza Królewicza w Szczecinie. W piwnicy tego budynku powstanie pierwsze w Europie muzeum w technologii V R, gdzie oprócz samego, y, in-, y, przebywania z pracownikami, którzy będą w wirtualnej rzeczywistości, będziecie mogli też poczuć smaki i zapachy z tamtych lat. Znajdujemy się przed budynkiem byłego dworca P K P na Skolwinie. To tu powstanie za jakiś czas nasza masarnia. Całą tą przestrzeń, którą mamy tutaj przed dworcem, mamy zamiar oddać do użytku publicznego. Dworzec Skolwin Masar bierze udział w też wielkim projekcie Kurs na Północ. Jesteśmy połączeni z wieżą Bismarcka, stanicą wodną, gdzie będziecie mogli popływać kajakami, czy pójść na punkt widokowy, gdzie będziemy można zrobić przepiękne zdjęcia betonowca. Cała ta przestrzeń, cały ten wielki Kurs na Północ, mam nadzieję, że pozwoli nam się rozwinąć. Trzymajcie za nas kciuki i obserwujcie nas na Facebooku.